Witaj, z tej strony Feniks. Dzisiaj opowiem Ci kolejną rzecz na temat uwodzenia kobiet. A teraz posłuchaj lekcję numer 1.
Au! Ała.
Uwodzenie jest naprawdę fantastyczną rzeczą, gdyby nie te kobiety, co? Można by się spotykać z kolegami, porozmawiać z nimi, pójść razem do klubu. To zajebista sprawa, uwielbiam to. Dlatego powiem Ci, że kurczę, kobiety są jedyną przeszkodą w uwodzeniu. No tak całkiem serio. Tu naprawdę nigdy nie chodzi o nią, chodzi o ciebie. Chodzi o to, jakie ty masz podejście do tego tematu. Chodzi o to, czy lubisz kobiety. Chodzi o to, czy je szczerze i uczciwie kochasz. Czy jesteś świadom tego, jakie one są, a jednocześnie masz w sobie na tyle współczucia, zrozumienia i bezwarunkowej miłości do nich, że jesteś w stanie wybaczyć im, że nikt nie musiał nauczyć ich poprawnej interpretacji rzeczy, które dzieją się w ich życiu. Ja dopiero całkiem niedawno zrozumiałem, że to, co ja robię, decyduje o mojej samoocenie i o tym, co ja myślę o samym sobie. A gdzie taka dziewczyna, której całe życie kręci się wokół szkoły, pracy, albo samej pracy, czy czasem imprezy, ona nie zawsze może mieć świadomość tego. Dlatego daj naprawdę sobie bardzo dużo zrozumienia i daj to zrozumienie kobiecie. Weź pod uwagę, że ciebie podczas wychowywania warunkowali rodzice, twoich rodziców ktoś warunkował. Tak samo działa to po stronie kobiet. Ale w momencie, w którym zrozumiesz, jak to działa i zlokalizujesz ten mechanizm, nawet od momentu, w którym teraz słuchasz tego nagrania, to już wiesz, że ty jesteś odpowiedzialny za to, co czujesz, za to, co myślisz. Więc złap się na tym, czy to czy ty trzymasz telefon, czy telefon trzyma ciebie. Czy to kobieta jest rzeczywiście odpowiedzialna za to, że ty się boisz podejść, czy kobieta jest odpowiedzialna za to, że nie byłeś w stanie się z nią przespać. Pomyśl, co ty mogłeś zrobić. Bądź zmianą, której pragniesz ujrzeć w świecie. To jest naprawdę proste. Zacznij od siebie, pomyśl, co robisz do tej pory, co cię sprowadza do sukcesów z kobietami. Pomyśl, co warto zmienić, po prostu to zrób. To jest najprostszy sposób, stary. Najprostszy. A jednocześnie nie jest on najłatwiejszy, ponieważ nie wszyscy mają odwagę to zrobić. Jest to zrozumiałe, lepiej jest narzekać, co? I cały czas pamiętaj o tym, że uwodzenie to dawanie, że dzielisz się naprawdę fajnymi rzeczami, fajnymi emocjami, fajnymi przeżyciami z kobietą. To nie jest coś, czego powinien się wstydzić, dlatego nigdy nie przepraszaj za to, że jesteś mężczyzną.